No siema, elo, mam nadzieję, że wam się podobała wycieczka przez cały świat przez ostatnich kilka dni. Dzisiaj ostatni dzień naszych wakacji na Filipinach, więc uznałem, że to należy się wam chociaż kawałek tego zobaczyć, więc poświęcę się. Próbujemy dojechać do wodospadu takiego znanego, ale w sumie trochę się zgubiliśmy. Idziemy przez jakąś ścieżkę, przez las. Spotkaliśmy w dżungli gościa, który powiedział: chodźcie za mną, zaprowadzę was. Więc jak rozsądni ludzie poszliśmy za nim. No i doszliśmy. Wzdłuż rzeki się szło, po małych wodospadzikach, aż doszliśmy do dużego wodospadziku. On się nazywa Kawasan. Ładne kolorki. Tak żeśmy się zmęczyli, że musieliśmy się zatrzymać na energetyki, bo zasnęlibyśmy na tym skuterze. I dwie drożdżówki kosztowały 7 pesos, czyli 14 jenów mniej więcej, czyli 40 groszy. To jedziemy. Do wioski, proszę. Zależało mi, żeby nagrać ten jeden ostatni dzień, bo to jest takie coś, czego we vlogu no często, za często tego nie ma, nie? Leżą sobie kokosy na ziemi, jakiś strasznie inny, dziwny krajobraz. No, bardzo ładnie tutaj jest.
A w sumie jednak nic ciekawego, wracamy do auta. Znaczy do auta, na motorbike. Ja w ogóle podczas tego pobytu starałem się i staram się nadal wyłączyć cały mózg, żeby nie myśleć o ciekawych obserwacjach kulturowych, nie myśleć o ciekawych kadrach i tak dalej. Ale no, Filipiny są trochę za bardzo ciekawe i za bardzo inne od wszystkiego, co widziałem w życiu, żeby tak się całkiem dało wyłączyć. Na przykład wczoraj nam się trafiło, że zaproponowano nam pójście na walki tych kogutów, co jest mega kontrowersyjnym tematem i mega ciekawym tematem na zasadzie takiej, no skąd się ta zajawka bierze i tak dalej, i tak dalej. No wyglądało to szokująco. Szokująco pod względem entuzjazmu wszystkich ludzi i ogólnie no, scena jak z Mad Maxa dla mnie to była po prostu. Albo jakieś takie postapokaliptyczne Pokemony. Ale dobra wiadomość w tym wszystkim jest taka, że Filipińczycy są bardzo mili dla turystów i to tak naprawdę mnie to zaskakuje, bo bardzo się wszyscy uśmiechają, machają. No wiadomo, że to jest takie turystyczne ten, ale w mało którym kraju aż taki widziałem ciepły, niewymuszony entuzjazm, bo to nie jest takie sztuczne, jak w wielu krajach się widuje.
Nie boisz się, że ci gardło przetnie?
Nie. No, zajebiście. Za dolara. Najlepsze doświadczenie fryzjerskie od czasu Hongkongu i Karola. Ale on mnie obstrzygł za darmo i się starał specjalnie, bo tam chciał się popisać trochę. A tutaj najwyższej klasy serwis, polecam. No a teraz jesteśmy już w Panagsama. To jest taka turystyczna baza, gdzie jest dużo firm zajmujących się nurkowaniem i tak dalej, więc takie miejsce, gdzie dobrze być, bo wszystko jest pod ręką, wszystkie wycieczki, atrakcje. Jest tutaj jedna francuska kawiarnia, co bardzo mi imponuje, bo tu mieszka taki Francuz, mówił, że od 15 lat. No i prowadzi sobie kawiarnię, robi croissanty i tak dalej. Spoko.
Taki dobry sernik tutaj sprzedaje, Boże.
So it makes sense. What I have like this is kind of like. Yeah, if I wash it up in the ocean.
Plażowicz Krzysztof. Tak spędzałem dużą część tego urlopu. Śpiąc na plaży. Chyba najwięcej drzemek w życiu. Bardzo dobrze. To najlepsze momenty to te, które przespałem. Cieszę się bardzo, że jedziemy na te Igrzyska Olimpijskie, ale muszę przyznać, że jak myślę, że za tydzień będziemy w tym Pjongczangu w temperaturze minus 20 stopni Celsjusza, a tutaj jest plus 25, to trochę, kurde, tak przykro, <laughs> nie?
A tutaj jest 25.
Tu jest przyjemnie, naprawdę. Fajny styczeń. Tak jest dobrze.
Cześć Krzysztof Dronciarz, jak ci mijają wakacje?
Wakacje bez kamery. Ech, kurde, padła mi bateria w aparacie i jakby to był normalny dzień, to bym pojechał do hotelu po zamienną. Znaczy kilka już mi padło, <laughs> ale normalnie wnoszę w sobie więcej. Zmierzam do tego. Poczujcie klimat wakacji, bo nie pojadę po baterię i resztę dnia nagramy telefonem i GoPro. Bo odpoczywam jeszcze dzisiaj. A, w tej okolicy Filipin, w której my jesteśmy, czyli wyspa Cebu, najciekawsze rzeczy, jakie tutaj są, według mnie, to są te związane z naturą i z obserwacją żyjątek różnych, więc są sardynki, są żółwie i są też rekiny wielorybie. Poszliśmy sobie na taką wycieczkę, gdzie można sobie pływać z rekinami wielorybimi. I to jest taka kolejna rzecz, która myślę, że jest trochę słodko-gorzka, bo czy ja wiem, pewnie tam trochę szkodzi tym rekinom, że je tak dokarmiają, żeby sobie tam ten, no ale jest to tutaj tak ubrane ekologicznie dość, żeby tam zwiększać świadomość tego, że te rekiny są tam zagrożonym gatunkiem i tak dalej. Chyba są.
To trzeba troszkę sobie ponurkować. Doszedłem do wniosku, że nurkowanie z rurką, czyli tak zwany snorkel, dużo bardziej mi się podoba niż scuba diving, czyli z butlą. Wiadomo, że są ograniczenia, no nie da się zejść za głęboko, ale takie bardziej naturalne się to wydaje.
Trzeba uważać z takimi żółwiami, bo mogą cię ugryźć, hyc i już cię nie ma.
Nie wiem, co wam więcej o tym powiedzieć. No można sobie popływać z rekinem. Dość to wszystko tam jest chaotyczne. Trzeba się szybko orientować i tam zrobienie jakichś dobrych zdjęć wymaga bardzo szybkich skillów orientacji w przestrzeni, bo te rekiny no nie ustawiają ci się do zdjęcia tak, jak sobie życzysz tego. Więc mogliby jeszcze popracować nad tym. Ach, trochę smutno kończyć wakacje, ale z drugiej strony naładowane baterie mam. Chyba pierwszy raz tak naładowałem baterię od 2 lat. Zabawnym przy tym dla mnie uczuciem jest to, że przyjemność mi sprawiło bycie turystą tym razem, bo normalnie w tych całych moich filmach i tak dalej jednak staram się turystycznych rzeczy w miarę możliwości unikać i nie iść z tymi najbardziej przetartymi szlakami. Natomiast tutaj jestem w 100% zadowolony z tego, że to jest taka miejscówka, gdzie jest dużo obcokrajowców, jest fajny klimat imprezowo, taki nurkowy.
Krzysztof tutaj bawi dzieci.
No to podronowaliśmy, przy okazji mały tutaj fan klub zebraliśmy.
Bawisz dzieci? <laughs>
Jeszcze jedną wakacyjną atrakcję sobie zrobimy, masaż tajski. To jest piękne w takich krajach Azji Południowo-Wschodniej, kultura taniego masażu. On no nie zawsze jest jakiś wybitny, nie oszukujmy się, ale prawie zawsze jest tani.
Także no tak mniej więcej wygląda rzut oka na Filipiny. Mnie się bardzo podoba, no, ciekawa propozycja na wakacje. To jest tani kraj naprawdę, więc myślę, że dużo osób może sobie pozwolić, jeśli tylko znajdzie tanie połączenie lotnicze. Ciekawa kultura, niskie ceny, ludzie uczciwi, tylko trochę naciągają turystów. A na koniec jako niespodzianka chciałem wam pokazać najgorszy przedmiot na świecie. Dostałem go w prezencie. Jest to wypchana żaba. To jest prawdziwa żaba. Taka zrobiona tak artystycznie, jako wisior. A najlepsze jest to, że jest to portmonetka do trzymania pieniędzy. <laughs> To jest... W sensie... Kto kiedykolwiek uznał, że chciałby trzymać cokolwiek w takiej żabie? To jest najgorsze, to jest chyba najgorsza rzecz, jaką widziałem w życiu. Znaczy, cieszę się, że to zobaczyłem, bo to jest tak... To jest takie, no... Jest to przeżycie, nie?